Z tej strony Apple Gold, a dzisiaj odpowiedzi na wasze pytanka z wywiadu numer 3. Długo starałam się nagrać i miałam nagrywać już wczoraj, ale niestety, jak się okazało, wczoraj musiałam długo odrabiać lekcje i od razu po odrobieniu lekcji, czyli o 20 poszłam spać. Ale bez przedłużania zaczynamy. Pierwsze pytanie od Moniki F. Pozdrawiam. Czemu akurat Lego Friends, a nie Lego Duplo? Ponieważ kiedy... Trudne pytanie, ale dlatego, że właśnie kiedy zaczęłam nagrywać, to właśnie tymi klockami się najczęściej bawiłam. Właściwie właśnie od tego kanału się zaczęły wszystkie moje przygody z klockami Lego. No i mój brat polubił klocki, tutaj jego budowla, no i jeszcze domek mojego brata, który uwielbia stać wszystko w moim pokoju. Dobra, pozdrawiam. Kolejne pytanie, to już wiem, że to jest mój kolega. I kolejne pytanie. Teraz? Aha. Następne pytanie od Batcat. Pozdrawiam. Zrób serię Lego Pingwiny z Madagaskaru albo Przygody Króla Juliana. Miałam gdzieś figurkę Króla Juliana i był odcinek, w którym przyszedł do pokoju Stefanii i to był odcinek Dziwny sen Stefanii. I chyba był to drugi sezon. Nie pamiętam. Pingwiny z Madagaskaru. Miałam figurkę Rico, a propos Pingwinów z Madagaskaru, właśnie obejrzałam Pingwiny z Madagaskaru, zanim zaczęłam nagrywać. Jest 20, o 19:30 zaczęły lecieć. Pozdrawiam. Batcat. No i następne od Jarek Szymanowicz. Jaka jest twoja najlepsza bajka? Chyba ta, kiedy trzymałam was w napięciu. Czy Stefani będzie w tej trzeciej ciąży? Jejku, chciałam powiedzieć, że w drugiej. Także tam było tyle wyświetleń, tyle z tego było fajnych wspomnień, ale jednak zdecydowałam, że wycofam to, bo nie usunęłam filmu, bo tyle wyświetleń, więc zostawiłam ten film, ale mimo wszystko to jednak się nie udało, żeby ona miała to kolejne dziecko, bo jeszcze musiała Anię wychować, chociaż zdarzają się takie sytuacje, ale wycofałam to, że niby lekarze się tam pomylili. Dobra, następne pytanie, jaki zestaw Lego chcesz najbardziej? Ja już mam wszystkie zestawy, mam Grand Hotel, mam Szpital w Heart Lake, mam posiadłość leśną, No i oczywiście helikoptery mam. Ja mam wszystkie zestawy, no prawie wszystkie. Nie wiem, jaki zestaw bym jeszcze chciała. No chyba że ten Disneyland, Disneyland Paris, też jest taki zestaw. Najdroższy chyba zestaw na świecie. Wszystkie figurki z bajek. Tam w Disneylandzie kiedyś oglądaliśmy taki film z tatą, co tam jest w Disneylandzie. Tam był ten taki sklep i tam było to właśnie ten zestaw Lego. I jeszcze jest jeden zestaw taki z obozem leśnym. Tam tyle figurek jest, tyle składania by było, też fajne. Następny. Konie Kasi MSP. Pierwsze. Kiedy masz urodziny? 4 listopada. Masz najlepszą przyjaciółkę? Tak, mam dwie najlepsze przyjaciółki. Starą przyjaciółkę, którą znam od przedszkola. Od zawsze ją znam, była moją najlepszą przyjaciółką. Chociaż do przedszkola wcale mi się nie chciało chodzić, ale bardzo ją lubiłam. I jeszcze moja nowa przyjaciółka, która dołączyła do mnie w tym nowym roku. Ale oprócz tego jest pytanie. Czy chciałabyś mieć zwierzątko? Oczywiście. Kotka, pieska, konia nawet. Ja w Simsach zawsze, jak siebie tworzę, to zawsze muszą być jakieś zwierzaki do tego. Najczęściej tworzę koty, bo koty to moje ulubione zwierzęta. Czwarte. Co byś chciała na Mikołaja? I te pytania przeczytałam wcześniej i nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mój tata się mnie pytał ostatnio, no dzisiaj. No i co to było? Ja nie wiedziałam kompletnie. Kompletnie, kompletnie. Ja nie wiem. Naprawdę. Piąte. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski. Mój smok jest niebieski. Szóste. Czy planujesz pokazać twarz? Na tą chwilę? No nie. Ale wiadomo, wszystko się może zmienić. Na razie moje filmy nie mają takiego tematu, żebym pokazywała wam twarz. Jeżeli one się zmienią i w ogóle już nie będę nagrywać Lego, to wątpię, że w ogóle wam pokażę. Bo w sumie nie jest wam to do niczego potrzebne. No chyba że chcecie autograf, no to już inna sprawa, ale <laughs> tylko z powodu jednego autografu. Jakbyście bardzo chcieli kiedyś spotkać Apple Gold, to bo ja czasami mówię, jak widzę jakichś moich fanów, że czy chcą być pozdrowieni. No i pozdrowiłam kiedyś, ale tam wiadomo, później... Dobra, <laughs> nie schodzę z tematu. Nie, na razie nie będę pokazywać twarzy, na razie, no teraz na pewno nie. Nie planuję do końca roku, nawet za rok, nie wiem, naprawdę. Na tę chwilę to nie jest nam to potrzebne do moich filmików. Siódme pytanie znowu tylko Kasi. Wolisz pizzę czy jedzenie z McDonalda?
O Boże. Bo lubię McFlurry'ego z McDonalda, ale wolę też pizzę. Ojej. Ja lubię i pizzę z Pizzy Hut, i McFlurry z McDonalda. Jeżeli nie wiecie, co to jest McFlurry, to to jest taki lód z McDonalda, takie lody. Ja często biorę lody Lion z polewą czekoladową. To jest pycha, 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 pycha. Jeżeli wiecie, co to jest McFlurry i w ogóle jecie i będziecie kiedyś w McDonaldzie i byście chcieli spróbować, to McFlurry, Lion i czekoladowa polewa. Polecam, polecam, naprawdę, pycha. Uwielbiam czekoladę. Ósme pytanie i najważniejsze pytanie, czy mnie pozdrowisz? Oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy zostawiają komentarz. Boże, czemu ja taka smutna jestem? Jestem szczęśliwa! Tak, będę tak szczęśliwa. Oczywiście pozdrawiam wszystkich. Konie Kasi MSP, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Teraz, dziewczynka Malinka. O, dziewczynka Malinka. Serdecznie Cię pozdrawiam, pamiętam Cię. Ty mnie się pytałaś o tą Milenę, ja już Malinka na nie mówię. O Milenę, która była w drugim i pierwszym sezonie i porwała Olę. I chyba dlatego się tak nazwałaś, bo była taka Milena. Ale nie wiem, i tak Cię pozdrawiam. O, serduszko nawet Ci dam. No wszystkim dam. Boże, co to mi spada wszystko? Da, czy lubisz pizzę z Pizzy Hut? Lubię pizzę. Pizza Hut. <laughs> Lubię Pizza Hut i pizzę, które oni tam sprzedają. No ale wiecie, takie mam swoje youtuberskie ego i muszę mieć zawsze tak, że mama bierze, jak z mamą jestem i w ogóle ja nie lubię wszystkich dodatków. Lubię tylko, Boże, chciałam <laughs> powiedzieć o pizzę. No pizzę lubię. Zawsze biorę połowę z serem, z takim rozpuszczonym serem i szynką i to jest moja pizza. I czasem, jeżeli jeszcze coś jest, to jakieś ewentualnie, nie wiem, nie, jejku, co ja wymyślam. Taka jest pizza, bardzo dobra, szynka i jeszcze sos czosnkowy, a mama bierze jakąś swoją połowę. Bardzo dobrze, że to smakuje. Naprawdę, pyszne. Uwielbiam takie pizzy, no, takie moje widzimisię. No, niestety, ja jestem wymagająca. Tylko takie pizze zjem. Dobra, kolejne pytanie, czy zbierasz My Little Pony? Tutaj niczego nie było jakby, co nie? To ja się tym nie bawię. To nie moje jest.
Jak widzieliście te kucyki... Pusta, tu by nie było pusto. Jak widzieliście, te kucyki były moje, kiedy byłam mała. Dostałam je na urodziny, przynajmniej jednego. Zawsze kiedy leciały kucyki Pony, to ja zawsze wskakiwałam na łóżko i tak skakałam, skakałam. Ale czy zbieram? Nie, teraz już nie zbieram, ale kiedyś zawsze się siedziało na korytarzu i czekało, aż tata wróci, bo tata zawsze wstępował mi do sklepu i były takie saszetki jejku, z My Little Pony już nie, z Lego, <laughs> z kucykami Filly. I ja zawsze zbierałam. Mam tutaj gdzieś pudełko takie. Było takie wielkie pudełko. Kupiłam specjalnie pudełko, bo już nie było gdzie ich pomieścić. No i tak, kiedy dostałam wieżę, taką magiczną wieżę dla tych kucyków, to całą noc siedziałam i układałam te kucyki w tej wieży, żeby one spać mogły, a spać poszłam dopiero o 5 rano, bo gdy w końcu udało mi się tą wieżę zamknąć i skumałam, że tylko na jednym... Jak macie, to wiecie, że to jest tak, że jest jedna dolna płyta i ona się osuwa na tą drugą. I jak zawsze tutaj, to ta ocierała i mi wszystkie kucyki spływały. To spływały. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam brata. To jeszcze więcej? Wow, więcej. Czy masz zwierzątko? Niestety nie mam, ale mój króliczek piękny, taki mały, kochany króliczek, mi tutaj stoi i jeszcze do tego mam mojego pięknego smoka. No piękny on jest, no piękny jest, piękny. Uwielbiam go. Cola Pepsi. Cola. <laughs> Frytki musztarda, frytki, bo musztardy nie jem. Czekolada, chipsy, czekolada, a już szczególnie wedla. Kiedyś ciocia przywiozła mi taką dobrą czekoladę. Bardzo dobrą. Cały dzień jedliśmy. Znaczy kiedyś poszliśmy, no właściwie w te wakacje, poszliśmy do sklepu i ja brałam wszystkie słodycze, które zawsze lubiłam u mnie w domu jeść. Wzięłam i potem wróciliśmy do domu i każdy brał te takie rurki były, takie rurki. I wszyscy jedliśmy i nie skończył się dzień, a już wszystko zjedliśmy. I jeszcze była czekolada taka, zostawiłam ją na górze u kuzynów i wszyscy dostali 3 czekolady. 4, bo jeszcze mój brat. No i wszyscy tak jedli, jedli, jedli i już kiedy mieliśmy wyjeżdżać, to już żadnej czekolady nie było. No a z tą czekoladą tyle było opowieści. Pamiętam, jak w przedszkolu był dzień babci, przyszła do mnie babcia, dała mi kilka rurek, a jak wróciła, poszła gdzieś, a jak wróciła, to już wszystkie zjadłam. Takie były Te przygody z czekoladą. Następne to Fikumiku, ale super. Ja chodziłam kiedyś na taki plac zabaw, taki plac zabaw Fikumiku. Super film. No dziękuję, tylko to nie był film, tylko to była zapowiedź. No ale zostawiłaś ten komentarz, to... No i jeszcze jeden pierwszy, oczywiście, no to się cieszę. Dobra. Lego Jedi. Jakie serie Lego lubisz? Serię Lego. Jurassic World wyszło dopiero, a ja już byłam na drugiej części Zaginione Królestwo. Bardzo fajny film. I w ogóle pierwsza część była super, tam były pterodaktyle, dinozaury, w ogóle super to było. Ale jeszcze jest Lego City. Zawsze moi kuzyni zbierali Lego City i nagraliśmy nawet film. Niestety nie opublikuję wam go, ponieważ oni tego nie chcą. A nie chcę, by... No, pozdrawiam moich kuzynów serdecznie, bo to oni mi tam wszystko opowiadają. U nich zbijam kolano, mam pamiątkę przynajmniej z wakacji. Ciekawą, nigdy mi się pewnie nie zagoi już to kolano, ale super. No i oczywiście Lego Friends, Lego Elves to nie lubię, ale mojego smoka z mojej miniaturki mam. Nie przepadam za Lego Elves. Mam kilka zestawów, dwa właściwie, bo mi się podobały i tego smoka dostałam na komunię, powiem. I dopiero wtedy stał się moją miniaturką. Właściwie nie, to nie było na komunię. To nie było na komunię, co ja gadam. Ja go później dałam na miniaturkę. Dobra, nieważne. Dostałam go tam kiedyś, nie pamiętam już kiedy, bardzo dawno temu, jakieś 2 lata temu. Tak, nie, 3 lata temu to było. Na komunie dostałam inne zestawy. Na pewno... Nie, dobra, zagalopowałam się. Zaraz będziecie wiedzieć, ile ja mam lat. Dobra, kolejne pytanie od Lego Jedi. Chyba tak się to czyta, bo tu pisze Jedi, a ja czytam Jedi. Czy grasz w Roblox? A co to jest? Dobra, rozumiem, że to jest jakaś gra, ale nie gram i w ogóle nie wiem, co to za gra. Naprawdę, szczerze, nie wiem, nie gram, nie. Ale za to gram w Sims. <laughs> No i kiedyś, jeżeli chcecie wiedzieć, to ja grałam w Minecrafta. Tak, grałam w Minecrafta. I pamiętam, to był pierwszy i ostatni raz. U kuzynów grałam. Oni mieli Minecrafta i mi odpalili, pokazali mi. Zaczęli tam chodzić, weszliśmy do wioski, tam były zombie jakieś i ja tam chodziłam, po mieście chodziłam, tam po wiosce, Boże, to wioska była. Poszłam do wioski, weszłam do domu, <laughs> właśnie moi kuzyni weszli, bo ja nie umiałam wejść. No i Weszli mi takie, że mogłam stawiać klocki w ogóle i wzięłam na jakąś górę, wlazłam i zaczęłam budować most, napisałam królestwo i moje imię napisałam, bo nie mogę wam powiedzieć mojego imienia. Co wy myślicie, że ja wam powiem? I tak, <laughs> moja historia z Minecraftem była bardzo duża i daleka. I to był pierwszy i ostatni raz, kiedy grałam w Minecrafta. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś zagram, bo nie mam Minecrafta, ale było bardzo fajnie. No i weszliśmy do jakiejś piramidy, czy coś takiego. Była jakaś jaskinia, weszliśmy do jakiejś jaskini. Chyba to tak było. Tam były jakieś... No właśnie, a z tą budową mostu. Weszłam na ten most, zbudowałam jakieś pole, zagoniłam zwierzęta, domy tam zaczęłam stawiać. Boże drogi, co to było. Potem <laughs> ja już tak dalej długo grałam, moi kuzyni zaczęli się nudzić. Dałam mojemu kuzynowi grać i zrobiliśmy coś takiego. On wziął jakieś jajka i zaczął tam na dach hotelu, bo zbudowałam hotel. Grand Hotel oczywiście musiał być. No i on tam zaczął strzelać tymi jajkami i wylatywały z tego ludzie. <laughs> Ludzie wylatywały, człowieki wylatywały, wszyscy wylatywali i na dach tego hotelu. Niektórzy to tam zabili się w ogóle i w ogóle. I tak było super, że nie wiem. Pytanie, co chcesz na Mikołaja? Nie wiem. Fiku Miku znowu mi tylko komentarz zostawił. I ostatnie pytanie. Świat pluszaków. Ile masz figurek ludzików z Lego Friends? Ja nie wiem. <laughs> Nie wiem. Czy masz jakieś zwierzątka z Lego Friends? Oczywiście. A myślisz, że mój smok to nie jest zwierzę? <laughs> Czy masz i bawisz się lalkami? Mam lalki, ale tak teraz to się nimi mniej bawię. Wyrosłam trochę. Na przykład lalkami Barbie albo innymi, na przykład Baby Born. Baby Born. O ja ci miałam taką fajną lalkę, nazwałam ją Zuzia. O, i ja miałam taką Amelkę, jak to było fajne. Lalki Barbie, mam tylko jedną lalkę Barbie, a jeżeli chcesz wiedzieć, jakie ja mam lalki, no teraz moja kolekcja się powiększyła, bo jedna lalka wyglądała dokładnie tak jak ja, więc musiałam ją wziąć. Odsyłam się do odcinka moje lalki. A jeżeli chcecie zobaczyć mój pokój, to zostawcie mi 10 łapek w górę, a jest nas 5000, więc zostawcie tylko 10. Jak się mój pokój zmienił? Jest przemalowany, to na pewno. I jeśli tak, to czy zrobisz kiedyś o nich filmik? Tak, planuję zrobić fajny filmik. Mam na to ciekawy pomysł. O jacie, mój stary filmik. Mój stary filmik tu jest. Jeszcze... O jacie. Straszny mecz, dziewczyny dostają pieska. Mecz Rosji dzieci. Nauka jazdy Edmunda. Jejku. Jeszcze raz w szkole tutaj jakieś Lego Friends, to nie wiem, co to jest jakieś... O, pingwiny z Madagaskaru. Jejku, ile tych filmów jest, jakieś Playmobile i w ogóle. Stefani in the hospital. Co?
Ej, ja tu mam <laughs> jakiś film. Stefani in the hospital. Is he? Aha, dobra. Wyciszę to, bo to jest głupia reklama znowu. To jest po angielsku. Ja mam swój kanał po angielsku.
To będzie też brat. Co?
Ale chwila.
Nie, to będzie siostra.
Ja cię kręcę. Ludzie, ja nie wiedziałam, że ja takie rzeczy mam. Dobra, <laughs> pozdrawiam serdecznie mojego kolegę, który mi kazał, żebym zobaczyła jego odpowiedź. Był na początku, więc go pozdrawiam jeszcze raz. No i żegnam się z wami do następnego odcinka. Pa, pa!